Tak wyglądała sylwestrowa moc przebojów w telewizji Polsat. Oglądajcie. Kończy się stary rok. Kończy się bardzo dobrze. Mamy nowy rząd, nowego premiera. Wchodzi jakby normalność, już to czuć.
Skoi klucz od garderoby.
Próba musi być. Próba mikrofonu. Będzie próba.
Mogę wykorzystywać te wypieki jak chcę. Hulali po polu i pili kakao. Hulali po polu i pili kakao. Jak widać, będę śpiewać na żywo. A jakoś pytam się, a co będziecie ubrani na a ja wolę?
Nazywamy się Kolektyw.
A dziewczyna mówi, będziemy mieć tiulowe spódniczki. A ja mówię, ja też. I takie ramoneski.
Nie wyobrażam sobie niczego innego.
A ja mówię, ja też. I ciężkie buty. A ja też.
Bo to jest zrządzenie losu, że my się tu spotykamy na tej scenie razem.
No to... No, kręcę.
Jestem fanem od dziecka, mam jeszcze kasety do tego, do magnetofonu.
O, to jest fajne, zobacz. Przypomina mi moją kreację.
O, kręcimy vloga? Elegancko, bardzo lubię vlogi.
Yes.
Super, że pani wchodzi w te klimaty vlogowe. Ekstra.
To jest biżuteria wykonana przez firmę Kolibra. Bardzo chcę podziękować Swieta, zrobiłaś no po prostu mistrzostwo świata. Tak sobie właśnie to wyobrażałam. Wybierałyśmy ze Swietą łańcuchy, piny. Ona powiedziała, że już wszystko wysrebrzy, będzie jedno ciemniejsze, drugie jaśniejsze. Ja wiem, ile roboty kosztowało wykonanie tego wszystkiego. Pracy, pracy i pieniędzy również.
Dobry, dobry, dobry.
Dobry, dzień dobry.
U nas pozabierana połowa wszystkiego na pokazy.
O, ja widzisz, ja dla Leny w ogóle chciałam taki, żeby miała taką marynarkę uszytą.
To jest nasza odlewnia. To jest wszystkie formy za wszystkie lata, za 40 parę lat.
To wygląda, wiesz co, jak w telewizji filmy na szpulach.
Tak, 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 archiwum X.
Archiwum X. Może to są jakieś tajemnice ukryte w tych kodach.
Tu jest nasza szlifiernia. Paluszki sobie bintują plasterem, bo jest za gorąco.
Zdarzyła się znowu. Znowu mnie wyobraźnia ponosi. Czy się zdarzyła jakaś, że odcięło palec?
Zdarzyła. Nie. Że nie.
Nie wiem, co ja wczoraj oglądałam, że ja mam takie wizje, że po prostu ty mówisz, że szlifują paluszkami tu, a ja od razu widzę.
Nie. No. Tu u nas galwanizeria. Tam, gdzie złocimy.
Swieta, więc jak ja nagram nową płytę, to ja sobie przyjdę ją tu pozłocę.
Całe. No, tak, złotą płytę, tak.
Będę mówić, że mam złotą płytę. Już. Do chłopaków to najbardziej pasuje. Biżuteria dla zespołu mojego na Sylwestra prawie wybrana. Będziemy mieszać kolory srebra i wielkości łańcuchów i oczek łańcuchów.
Super, ja tak myślę, że pomieszać.
No, tak jest super. No i doszłyśmy po godzinie wybierania łańcuchów, że jednak trzeba pomieszać.
No, tak. Tak.
Tak.
To będzie mega.
Tak.
Wow. I ten występ przejdzie do historii, jeśli chodzi o ilość łańcuchów na scenie. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Kolibra.
Kolibra. Pozdrawiamy.
Jak najbardziej.
To też jest Kolibra, no to jest po prostu czas. Kielich, Lady Tak, jest akcja.
Cześć. A tutaj widzę, że jest jakaś specjalna relacja. Yo, yo.
Yo, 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 pozdrów fanów, pożycz dobrego roku.
Oczywiście.
Czy to był dobry rok, ten co się kończy, Kielich?
Był to wspaniały rok.
Dobrze się skończył w ogóle I dobrze się kończy.
tak.
Ale zobacz, przesadziłam z długością. Chyba.
Nie, dobrze jest.
Dopiero próba, nie ma jeszcze makijażu, nie ma rzęs. Patrz, słuchawki mi pasują do futerka.
Tak?
Tam na dole w namiocie oddajemy zabawkę.
Fifu, jak poszło? Dobrze było? Tak?
Ja jestem z Leny bardzo zadowolony.
Tak.
Ja mam łańcuchy z Wehrmachtu, także będzie ładnie dzisiaj.
Wspaniale było. Było ciepło, było dużo ludzi, nie było ludzi, było wspaniale.
Może trochę wyżej to podpiąć, nie? Marek wygląda jak po prostu z armii, nie powiem kogo.
No wiadomo, są
Dużo mam odznaczeń.
Mamy właśnie wejście oprawowe przed mocą sylwestrowych przebojów w Polsacie.
Jest tunel, Idziecie. Konkurs, będzie tunel potem. Potem
Druga próba w lateksie by Sebastian Szarota.
Nie znam.
My też nie.
Jak po próbie?
Czuję się bezpiecznie, dlatego że ubrałam się w kostium, w którym będę występować. Ja muszę go poczuć i bardzo dobrze, że nie ubrałam go na samym wejściu, no bo to jest poczucie bezpieczeństwa.
Tak.
Wszyscy są obsypani brokatem, mają kamienie, nawet we włosach. Dawid, Michał, bracia and siostra.
Maja, siostra Maja, ulubiona siostra Maja.
Szlafroku. Ciotka Maja, tuż przed wyjściem, jeszcze nie ubrana.
No ja też w body, nie? Także wszystko
Kochani, życzymy Wam cudownego nowego roku.
Tak, takich widoków. Tak, przez cały rok, codziennie.
Takich chłopaków, takiej publiczności jak dzisiaj na Sylwestrowej Mocy Przebojów.
Bądźcie zdrowi. I zdrowie jest wszystko.
Zdrowie.
No, zdrówko.
I jak nie zdążę się przebrać, to wyjdę w szlafroku.
No i co? Ale ja już myślałem, że to jest ready.
Nie, no tak, jasne. Kurde. Dobra.
Buziaki,
Całujemy.
Boję się, że mi to spadnie.
Nie spadnie ci, jest zapięte mocno, to jest dobre
Już jest po tej piosence.
Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań. Już teraz najpiękniejsza w klasie, ukochana od zawsze. Zaśpiewajcie z nią koniecznie. Przed wami ona, Majka Jeżowska.
Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań. Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Jej obraz choć zabronię, w sercu masz i nie zapomnisz. Nie, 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 nie. Dziewczyny razem hulali po polu i pili kakao. Panowie!
Hulali po polu i pili kakao.
Jeszcze raz. Hulali po polu i pili kakao. Hulali po polu i pili kakao. W lecie tak pachniały, pola rozkwitały wokół was. Trzy dni najwspanialsze spośród twego życia, przyznaj sam. Zdjęcia jej robiłeś pośród cud, aparatem słynnej marki dróg. I była tuż, tuż, i była tuż, tuż, brakło słów, brakło tchów. Najpiękniejsza w klasie, bez dwóch zdań. Na przerwach biłeś o nią się nieraz. Jej obraz choć zabrony, w sercu masz i nie zapomnisz. Nie, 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 nie. Prawa ręka w górze, góra, dół, góra.
Chociaż taką krótką audiencję.
Maja Jeżowska! Jak się bawicie? Chcę zobaczyć wasze ręce w górze. Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, zrywał się od wrzasku i zwiedzał wielkie morza. I Kindze było gorzej. Śpiewacie sami? A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, nie, o, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. Podskakujemy! O!
Podziękujmy rodzinom, wszystkim przyjaciołom za dobry rok. Patrząc w nadzieję, że ten nowy rok będzie jeszcze lepszy. A ja... Jak ładnie śpiewają. Co ma włosy jak atrament? Złote? Złote. Może się uśmiechnie. Może się uśmiechnie dziś. I jeszcze głośniej. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament. Złote, złote oczy jak mój miś. Może się uśmiechnie dziś. Rozkręcamy pogo! A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś. Może się uśmiechnie dziś. Głośniej! A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś. Może się uśmiechnie dziś. Życzymy wam samych wspaniałości w nowym roku. Łukasz, Lena, Adaś, Michał, Marek, czyli Majka Jeżowska Band. Co ma włosy jak atrament.
Justyna z Mikołowa napisała na Facebooku, że chce usłyszeć Lady Pank.
Lateks, łańcuchy równa się udana impreza sylwestrowa. Tak jest. Mam ogromne serce dla was. I mam nadzieję, że nowy rok będzie dla nas wszystkich łaskawy, że przyniesie spełnienie marzeń. Przede wszystkim nie może być gorszy niż ten ubiegły. Bądźcie szczęśliwi, w jaki sposób chcecie. Ja wiem, że ty lubisz lateks i łańcuchy, ja wiem.
Cich, nie.
Ja wiem. Nie?
Majka Jeżowska, jedyna normalna kobieta, która normalnie śpiewa i normalnie chce ze mną też śpiewać.
What?
To może właśnie nie jestem normalna.
Jesteś normalna.
Moja najładniejsza sąsiadka poza Niną Terentiew jeszcze oczywiście.
O, tak jest! Dobrze powiedziane, tak. Pozdrawiamy Ninę Terentiew, naszą sąsiadkę, ale generalnie pozdrawiamy wszystkich ludzi.
Ja nie lubię ludzi za bardzo.
Wiesz co?
No co mam udawać?
Ale nie wszystkich. Wszystkich ludzi, którzy nas lubią. Też nie?
Nie, bo oni lubią też interesownie. To wszystkich dobrych i pozytywnych.
No dobrze.
Kosmita z Colin. On mi kiedyś powiedział, że...
Moja dziewczyna.
Że wygląda idealnie. Biorę ją dzisiaj.
To jest moja dziewczyna.
Ona dzisiaj śpi ze mną.
Bro, what are you talking about, man?
Ja się kłócę z nim o nią.
On mi kiedyś powiedział, że wyglądam idealnie, a ty?
Że jesteś szalona.
A, że jestem szalona. Ja lubię młodszych, wiesz?
Wiem, o co chodzi.
Ja pamiętam, jak słuchałem pani w przedszkolu. Naprawdę.
A to było całkiem niedawno.
Całkiem niedawno, tak, to prawda. Przed chwilą.
Jedno życzenie, które masz nadzieję spełni się w nowym roku.
Tylko być zdrowy. Ma całe szczęście.
10, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Wszystkiego najlepszego w nowym roku!
Spełniajcie swoje marzenia i nigdy się nie poddawajcie. Będzie dobrze. Widzę w telewizorze Shawn Mendes. Shawn Mendes śpiewa po polsku. O co chodzi? O nie, to jest fajny chłopak. Naprawdę. Czego ci życzyć w nowym roku?
Chwilę, poczekajcie, bo ja muszę na ten.
No ja też robię Ej.
Tak?
No.
O kurde.
Nie mam...
Ekstra. W nowym roku.
Dobra, czyli życzymy sobie w nowym roku.
Połączenia pokoleń.
Ja uwielbiam takie zabawy i bardzo się cieszę, że dzisiaj młodzi ludzie w ogóle nie mają z tym problemu i nie czują obciachu. Tak z 15 lat temu to, no nie wiem, czy byśmy sobie mogli zdjęcie zrobić.
Ale w sensie, co ty byś nie chciała?
Ja bym chciała.
Byłem na koncercie kilkanaście lat temu.
Byłeś w przedszkolu?
Pierwsza klasa. I nasz wspólny utwór, też będzie pierwsza klasa.
Tak. To jest sztos. Już wszyscy się rozjechali do hoteli. Kto zabawia się na backstage'u? Zabawia. Kto pracuje? Kto gra? Golec Orkiestra. Chodźcie zobaczyć. Z Enejem. To jest czas.